Do szopy wej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży Betlejemska, zaświeć na niebie był. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek zmarły święty, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn. Bóg człowiek zmarły święty, dany na okup.
Byli w tym po Jego śmierci rozpoznani jako Jego uczniowie. Przez wiarę poszli na cały świat, wypełniając polecenia niesienia Ewangelii wszelkiemu stworzeniu i bez jakiejkolwiek obawy głosili wszystkim radość zmartwychwstania, którego byli wiernymi świadkami.
Pouczeni słowem naszego Ojca Świętego, wędrujemy dalej, aby
Tak szukam Cienia wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, Tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. O nie masz go już w szopce, nie masz go w żłobku tam. Więc gdzie pójdziemy Chrystem, gdzie chodzi oczy, świat nie okrywa. Nie ma cholereczki, ani położyła siana podwóreczki. Też obiegu położyła siana podwóreczki.
Już jest bardzo blisko, ale mimo wszystko potrzeba nam dobrego słowa, które doda nam otuchy, a jednocześnie zachęci nas do dalszego wędrowania. Niech nasze pielgrzymowanie pomoże nam, abyśmy nasze serca otworzyli mocno na to, co Pan chce nam powiedzieć. Z kolędą na ustach wędrujmy dalej.
O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie my. Tak szukam Ciebie wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn, Bóg człowiek z Panny Świętej, dany na okup win.
Bardzo prosimy, aby teraz każdy orszak przyłączył się do swego króla. Proszę bardzo, kolorami tutaj stajemy. Podchodzimy każdy do swojego króla. Tu, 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 tu. Tu bliżej, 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 bliżej. Każdy do swojego króla. O tak, pięknie. Że tak jak było w Ewangelii, uboga stajenka, a w niej Jezus, Małe dziecię, Maryja i święty Józef. Gdy patrzymy na ten widok, który mamy tutaj przed oczyma, przypomina nam się ta stajenka w Betlejem. Dlatego też patrzymy nad, na gwiazdę, a ona zatrzymała się w tym miejscu. I teraz, gdy my dotarliśmy do tego miejsca, to chcemy oddać pokłon i chcemy, moi drodzy, złożyć dary. Dlatego poszczególni królowie składają dary. Prosimy bardzo, pierwszy król.
Prawdziwy Królu, Ty, który jesteś źródłem jasności, oddaję Tobie pokłon w imieniu krajów Europy. Przyjmij dar kadzidła naszej modlitwy. Uznajemy w Tobie Pana naszego życia. Matko naszego Pana, zawierzamy się Tobie.
Prosimy o złożenie daru, podejście do szopki i złożenie tego daru, który przygotował król dla króla królów.
Królu, Ty jesteś światłem, który oświeca nasze serca i otwiera bramy niebios. Kraje Azji składają Tobie pokłon i ofiarowują złoto naszej wolności.
I drugi król składa swój dar, który przygotował dla Jezusa, Króla Królów.
Królu Boże, prawdziwy człowieku, Ty rozpraszasz mroki śmierci i rodzisz nowe życie. Oddając Tobie pokłon, ofiarujemy nas samych i dajemy w darze mirrę naszej miłości. Hołd od ludów Afryki. Matko Króla, opiekuj się nami.
I ofiarę składa król, który przebył tak długą drogę, aby mógł razem tutaj z nami świętować ten wielki dzień. Nie tylko dotarcia do szopki, ale przede wszystkim rozpoznanie Jezusa Chrystusa i przyjęcie Go do swoich serc i do swoich narodów. A teraz orszaki królewskie i wszystkie dzieci, które są tutaj, każde z nas przyniosło coś. Coś, co może ofiarować królowi, królowi królów, Panowi naszych serc, Jezusowi Chrystusowi. Te serduszka z tymi napisami świadczą o tym, że nasze dzieci bardzo kochają Pana Jezusa i chcą Mu te serca ofiarować.
Stara Europa hołd swemu Bogu składa, że nie zawsze była wierna, przeprosić wypada. Lecz my, dzieci z całego serca, przyrzekamy, będziemy bronić wiary, Jemu życie damy. Będziemy bronić życia i świętości rodzin. Chcemy, aby w każdym sercu Jezus się narodził. Pobłogosław nam zdrówka, prosimy Cię, Panie, niechaj jedność i miłość
I prosimy teraz, kto z dzieci ma serduszko, podchodzi i tutaj zobaczcie, jak jest wbite serduszko w, te, w tę słomę. Wciskamy swoją, swoje serduszko. Proszę bardzo, orszaki królewskie idą i tam składają swoje serduszka. Pięknie. Królów poprosimy, aby weszli tam na scenę. Poprosimy królów, aby weszli na scenę. Dobrze, idziemy spokojniutko. Za królami, proszę bardzo, orszaki wchodzą na scenę. Kto już złożył serduszko? Orszak, król i za królem orszak, król i za królem orszak. Każdy król ubrany w inny kolor, żeby łatwiej było zidentyfikować orszak jego. Bardzo prosimy. I naszego oddania Panu Jezusowi. I jak już serduszka wszystkie powędrują tam, to wspólnie zaśpiewamy kolędę.
Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubiony, me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże lulaj, a ty go matulu płaczu utulaj. Lulajże Jezu.